Karp.
Mam dla ciebie niespodziankę.
No niebesa.
Bo mamy taką tradycję w rodzinie od zawsze, że każdy musi przygotować jakieś danie na Wigilię.
A?
Wiesz, co będziesz przygotowywał?
To coś?
Karpia.
Nie.
Dlaczego nie?
No ja się boję zabijać zwierzęta.
Ale dlaczego?
Zemści mi się na mnie. Ugryzie mnie.
Myślisz?
Zemści się, no zobaczysz.
A jak byś go przygotował? Jak byś go przyrządził?
Jakbym musiał,
No.
to młotkiem w głowę już. Ale jesteś gruba. Ale się naję wujek tobą. Wszyscy się tobą nają.
A myślisz, że się boi?
No ja myślę, bo ja go dotykam, no o. Nawet się zwalił ze smutku. No. To ja bym dodał pietruszki, dodał magii, pieprzu, soli też, no. No i na koniec zeżarł. A co? No i kości wyrzucił. I tyle. I by nie szł. Pływa bezczynnie i tyle. No co z nią zrobimy?
No co ty byś zrobił?
Wypuścił. Albo cię wypuścimy, albo zjemy.
To ja wypiję. Uważaj na ości, wiesz? No jedz tak pomalutko. No.
Chyba się przekonałem do tych ryb.
No i co, smakuje?
No.
No i po małym kawałeczku sobie bierz, wiesz? O, tam jest oś. Widzisz? Jedno i tu jest jeszcze jedno.
A to duże tylko, czy małe też?
Takie chyba duże są.